Shhh, dobranoc, kochanie. Dawno, dawno temu żyła piękna dziewczynka. Jak miała na imię? Powtórz ze mną. Snow White. Snow White. Tak, Śnieżka. Snow White. Powtórz ze mną. Śnieżka. Snow White.
Zła królowa pytała lustra.
Kto jest najpiękniejszy? Lustereczko. Po angielsku mirror. Mirror. Magiczne lustereczko. Powtórz ze mną. Mirror. Mirror.
Królowa dała Śnieżce czerwone jabłko.
Trujące jabłko po angielsku? Apple. Apple. Czerwone jabłko. Red apple. Powtórz ze mną. Jabłko. Apple. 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 Znalazła mały domek. W środku siedmiu krasnoludków i po angielsku dwarf. Dwarf. Powtórz ze mną. Krasnoludek. Dwarf.
Uciekła do ciemnego lasu.
Las. Po angielsku forest. Forest. Wielki las. Forest. Powtórz ze mną. Las po angielsku. Forest. Forest. Przyjechał odważny książę. Powtórz ze mną po angielsku. Prince. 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 Dobry książę. Prince.
I pocałował Śnieżkę.
Magicznie pocałunek po angielsku. Kiss. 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 Magiczny pocałunek. Kiss.
I żyli długo i szczęśliwie.
Powtórzmy razem wszystkie słówka. Snow White. Mirror. Apple. Dwarf. Forest. Prince. Kiss. A teraz bardzo cichutko. Jak kołysanka. Snow White. Mirror. Apple. Dwarf. Forest. Prince. Kiss.
Księżyc mruga do ciebie.
Śpij słodko. Przytul misia mocno. I love you to the moon and back. Dobranoc, całuski.